Trzy zmiany w 2026 roku w podatkach, o których musisz wiedzieć. Od 2026 roku wchodzą zmiany, przez które niestety wielu przedsiębiorców zmiecie z rynku. Pierwsza zmiana to prawdziwa rewolucja. Krajowy system e-faktur. Od 1 lutego dla największych firm, a od 1 kwietnia obowiązkowo dla wszystkich. I to nie żart. Urząd będzie widział każdą Twoją fakturę i to w czasie rzeczywistym. O tym, jak się do tego przygotować, zrobię osobną rolkę. Druga zmiana zaboli wielu. Limit w samochodach, w które wrzucasz w koszty. Wcześniej było 150 tysięcy dla samochodów spalinowych, 225 tysięcy dla elektrycznych, a teraz spada do 100 tysięcy. Efekt? Podatek wyższy nawet o 16 tysięcy złotych. I trzecia zmiana, na szczęście ta jest pozytywna, limit zwolnienia z VAT rośnie z 200 do 240 tysięcy. Wydaje się niewiele, ale w końcu coś na plus. Jeżeli chcesz przestać płacić ZUS, skorzystać z ulg i dotacji i podatek płacić nawet mniejszy o 60%, napisz w komentarzu słowo przedsiębiorca, a skontaktuję się z Tobą w wiadomości prywatnej.